Takich kobiet jak Ruda było podczas wojny wiele. Łączniczki, sanitariuszki, kolporterki bezszelestnie wykonywały swoje zadania, często w drugim, trzecim szeregu. Moja bohaterka, Ruda, na początku nie wydaje się osobą, która może brać udział w konspiracji. Z pozoru delikatna, spokojna, ale w chwili zagrożenia potrafi być opanowana i zachować zimną krew. Dowództwo przydziela ją jako łączniczkę Władka. Wkrótce Ruda zakochuje się we Władku. On na początku wydaje się chłodny i zdystansowany, ale nie trwa to długo, ponieważ sam zakochuje się w Rudej od pierwszego wejrzenia. Zaproszeni na ślub Janka i Leny zostają schwytani przez Niemców. Podczas przesłuchań na szucha Ruda zostaje dotkliwie pobita na oczach Władka, który nie może jej pomóc. W wyniku obrażeń traci wzrok, dochodzi do siebie pod opieką doktor Marii, wspierana przez Władka. Następnie postanawia wyjechać z Warszawy, ale Władek namawia ją, żeby wzięła udział w zamachu na Rainera. Myśli, że miłość będzie silniejsza niż strach. Ewolucja, jaką przechodzi Ruda w czwartej części serialu, może być nieco szokująca dla widza, ponieważ ze spokojnej i sympatycznej i pogodnej dziewczyny musi zamienić się w opanowaną, zimną zabójczynię. Wierzę Rudej, ponieważ z pełnym zaangażowaniem i świadomością podjęła się walki z wrogiem. Potrafiła znaleźć w sobie siłę i odwagę na to, żeby staczać i wygrywać każdego dnia swoje własne bitwy.